Siema ludzie, ja nazywam się Alvarez i zapraszam do oglądania e, wyników konkursu na, na R P do League of Legends. I tak, <clears throat> e, wzięło udział siedemdziesiąt pięć subskrypcji, wszystko się zgadza, e, wszyscy dali subskrypcję. <clears throat> Już sobie obliczyłem z spoczką odejmowanie i w ogóle. I dobra, <clears throat> mam tutaj wszystkie te osoby, siedemdziesiąt pięć osób jest. No i dobra. I klikam nie, żartowałem. I uwaga, uwaga, może teraz był twój numer, ale jeszcze nie kliknąłem i uwaga! Numer siedemdziesiąt jeden, wow, czyli daleko zajdziemy, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt jeden. I wygrywa Mieszko. A? Y, napiszę sobie tutaj. No i jeśli nie zgłosi się w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, no wiadomo, teraz Sylwester to nie ma czasu y, ogarnąć, ale siedem, czterdzieści osiem godzin, może ewentualnie siedemdziesiąt dwie, jeśli nie, no to <clears throat> będzie inna osoba. Więc dzięki za wzięcie udziału i do następnych konkursów. Yo.